Minęły dwa tygodnie, odkąd bracia wypłynęli w morze, ścigając smoka. Jednak nie mogli natrafić na żaden ślad księżniczki.
Kończą nam się zapasy.
Płyniemy w kierunku, w którym odleciał smok, ale chyba zabłądziliśmy.
Słyszeliście? Czy to nie jest głos księżniczki?
Wyspa! Na horyzoncie widać wyspę. Widziałem ją. Jest w jaskini.
Mogę trafić tego głupiego smoka, ale kiedy upadnie, może ogonem zgnieść księżniczkę.
Lepiej rozejrzę się, czy istnieje szansa, żeby ją stamtąd wykraść. Dopiero potem zabijemy tego smoka.
Mhm.
Mhm.
Dobrze. Hmm?
Położę go jednym strzałem. Hmm?
Obudził się, uciekajmy!
Opuśćcie żagle, inaczej spłoną!
Uważajcie! Chyba go wykończyłem.
Jest tam. Smok nadal żyje.
Co?
Przeżyliśmy! Hej, obudźcie się! Jesteśmy bezpieczni!
Chyba tak.
Wszyscy żyjemy! Żyjemy!
A królewna?
Spójrzcie, tam jest!
O, o.
Też żyje.
Spróbujmy zbudować szalupę.
Racja! Weźmy się do roboty! Zbierzcie wszystkie deski i poszukajcie masztu!
Dobrze!
Gotowe!
Księżniczko!
Jestem wam taka wdzięczna.
Wykazaliście się niezwykłą odwagą. Uratowaliście królewską córkę. Możecie prosić o co tylko chcecie. A najwaleczniejszy z was poślubi księżniczkę.
A? To ja wykazałem się największą odwagą.
Nieprawda! Przecież to ja znalazłem wyspę, na której smok uwięził naszą księżniczkę.
O czym wy obydwaj pleciecie? Gdybym ja nie zabił tego smoka, na pewno pożarłby nie tylko księżniczkę, ale i was wszystkich.
Przestańcie w końcu kłamać! Gdyby nie ja, nie mielibyśmy jak tutaj wrócić! Beze mnie żaden z was by nie przeżył!
Co ty opowiadasz?
Kłamiesz! Nieprawda!
Jesteś bezczelny.
Ale...
Przestańcie! Co to ma znaczyć?
Jak wy się zachowujecie, głupcy? Doszła mnie wieść, że wróciliście i pędziłem, żeby przywitać was. A wy co? Nie jesteście bohaterami. Czy bratobójcza walka to wszystko, czego nauczyły was podróże?
Ojcze, ale to wszystko ich wina!
Nieprawda!
Królu, wybacz, że zakłócam twój spokój. Jestem ojcem tych czterech niesfornych młodzieńców.
Dziękuję za twoje przybycie. Ale to wszystko moja wina. Obiecałem, że najdzielniejszy z nich poślubi moją córkę.
Wasza wysokość podjął słuszną decyzję.
A?
Wstydzę się, że nagroda jej wysokości tak oślepiła moich synów, że stanęli przeciwko sobie. Mam nadzieję, że się w porę opamiętają.
Oj, wszyscy czterej narażaliście dla mnie życie, a teraz się kłócicie. Naprawdę nie mogę uwierzyć, że stanęliście przeciwko sobie.
Ich zachowanie w obecności ich królewskich mości było haniebne. Nie zasługują na żadną nagrodę, a raczej na surową karę.
To byłby zły przykład dla mieszkańców miasta. Przecież odwagę zawsze należy nagradzać.
Ojcze!
Mhm, mhm. To wspaniały pomysł. Wiem, że każdy z was zasługuje na rękę księżniczki. <clears throat> Niestety mam tylko jedną córkę. Oto co postanowiłem. W nagrodę oddam wam połowę mojego królestwa. Uczyńcie wszystko, żeby rozkwitało pod waszymi rządami. Szanujcie swojego ojca i żyjcie w zgodzie. To wszystko.
Jesteś wspaniałomyślny, panie.
<laughs>
Odtąd bracia zawsze działali razem, używając swoich talentów z pożytkiem dla mieszkańców krainy, którą otrzymali. Razem opiekowali się sędziwym ojcem i wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.